Czasami mówimy, co to jest? Otwieram Pismo Święte, czytam i nic z tego nie rozumiem. Nic we mnie nie otwiera się, nie mam takiego poczucia, że Pan Bóg do mnie mówi. Otóż dzisiaj, dzisiejsze pierwsze czytanie mówi o tym, że Słowo Boże, które jest jak deszcz, jak ulewa, kiedy nawadnia glebę, to zawsze przynosi owoce. I dlatego nie zastanawiaj się, czy się dobrze czułeś w czasie czytania Słowa Bożego, czy, czy coś zrozumiałeś, czy naprawdę Pan Bóg cokolwiek zrobił w twoim sercu. Miej takie przekonanie, kiedy otwierasz Słowo Boże i kiedy to Słowo Boże spada na glebę twojego serca po to, żeby nawodnić, to to Słowo przynosi owoce. To Słowo jest skuteczne, nawet jeżeli tobie się wydaje, że nic się nie wydarzyło. Otóż Słowo Boże zawsze w każdej sytuacji przynosi owoce. I ta prawda powinna pozwolić ci przebrnąć w takim czytaniu Słowa Bożego, przebrnąć te pierwsze trudności, które mówią, nic z tego nie wyjdzie. Po raz kolejny zacząłem. No to zacznij jeszcze raz z tą świadomością, a zobaczysz, jakie owoce działania Słowa Bożego w twoim sercu się pojawią.